Heja ludzie i ludziska, z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku serii Postal 2. Dzisiaj mamy czwartek. Odzyskaliśmy większość naszych rzeczy, ale nie wszystkie, bo na przykład maczety nie odzyskałem, ale przynajmniej odzyskałem najważniejsze, czyli to i to. A to, że byłem w stroju pokraka, to inna sprawa. O, jest rewolwer, który one-shotuje, proszę bardzo. Który ktoś mi bezczelnie ukradł. Shotgun, wszystko. No generalnie wszystko się zgadza. Dobra, niech zostanie nam tutaj piła, okej. Mołotow jak najbardziej. Ile? 10 mołotowów? No nie! To chyba trochę za dużo tych mołotowów, czyż nie? Trzeba je zużyć. Bo trochę mi ciążą w kieszeni. Trochę mi te mołotowy w kieszeni ciążą, czyż nie? O, na przykład... I... Proszę, jakie piękne użycie mołotowa. Jeps. Siema. Jep! Coś mówiłeś? Chyba nic nie mówił. Czyż nie? Dobra, więcej paliwa do naszej piły, bo to się pieruńsko przyda. <laughs> O, faja zdrowiej. Jakiś lepszy armor? Wow. Pistolet tu z tłumikiem, proszę bardzo. Więcej dobroci. Cześć, pieseł. Właśnie, ja coś dla ciebie, pieseł, mam? Chyba mam dla ciebie, pieseł. O, wciśnij, by upuścić przycisk i zaprzyjaźnić się z psem. O, mamy kompana. Mamy naszego kompadre. Zobacz, jaki fajny kompadre. No i co? I co zrobisz, pieseł? Pieseł? Dobra, nieważne co zrobi pieseł, ważne jest to, co mamy do zrobienia. Mianowicie mapka. Mogłem po prostu M nacisnąć. Napalm, kroci, steki i zapłacić mandat. No okej, to myślę, że zajmiemy się najpierw stejkami. Myślę, że to będzie dość przyjemniejsza czynność. O, w mordę, armia na... Armia? O, w dupę. Armia na ulicach, robi się ciekawie. Coraz ciekawiej w tym Paradise się robi, nie powiem. Jak już armię wysyłają do tego spokojnego i jakże przyjaznego ludziom miasta, no to coś musi być poważnego na rzeczy. Dobra, niech się koleś... O! Więcej paliwka, proszę bardzo. Karnister. <laughs> Karnister. <laughs> Tak swoją drogą to wam powiem, że jak jeszcze nie miałem katany piły łańcuchowej, to ja myślałem ogólnie to co zrobić w tym odcinku, co zrobić w danym odcinku, co by zrobić, żeby było śmiesznie. A teraz jak mam tę katanę i piłę, to odcinki praktycznie same się robią. <laughs>
Nie wierzę, że on...
It's just a prank! It's just a prank, bro! O, jeszcze strzała w kolano. Oj, sorry. Sorry.
A ty co się tak... <laughs> Gość nie wie przed kim uciekać. Gość nie wie przed kim spierdalać. Dobra, chodźmy po te stejki. Chodźmy po te stejki po prostu. A mamy iść bodajże na południe. Przy okazji jeszcze mandat zapłacimy i utniemy parę kończyn. Ewentualnie pokrócimy ludzi o głowy.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz. Niespodzianka.
Surprise, motherfucker! <laughs> O, w mordę.
Ta, wszyscy to mówią.
Skill shots!
Żartowałem.
Skill shots! <laughs> Haha! Aje! Skill shots! Skill shots! <laughs> O, dobra, tu można kupić faję zdrowia z tego co... Wow! Gdzie? O, ty coś na mnie...
Ta, wszyscy to mówią.
Chciałeś coś na mnie naszykować? A, to chyba gość miał w kieszeni te faje zdrowia i... Ej! Co ty? Kim ty jesteś, żeby do mnie strzelać tak po prostu? W dupę jeża 5 faj. No w mordę, no! Nie dawajcie mi tyle tej zastranej amunicji, bo nie mam z nią co robić! Chyba trzeba popróbować nieco innych metod kontroli ludzkości. I... Bang. I... Jebnie! No tak 2 na 10 bym powiedział. Gdzie jest moja... O, jest! Katana jest, ale...
Nie pchać się, starczy dla każdego.
Młot kowalski! Też fajna rzecz.
Zjeżdżaj stąd,
Waflu?
Popuściłeś.
Powiedziałeś waflu? O nie. Tak to my nie będziemy rozmawiać. Coś fajnego? A, strzelba, do której mam full amunicji. W ogóle ja coś strzelam? A nie, strzelam w sumie w tej grze nawet. Co robię? A na przykład ukracam twoich przyjaciół o głowę. Z pomocą jakże pięknego narzędzia, jakim jest młot kowalski! Dobra, rzućmy jeszcze to. Ej, serio, nie mam co z tą amunicją robić. No, detonuj to! Wow! Wow! Dobra, robi się coraz ciekawiej. A nie, jednak katana tu się bardziej przyda. Gdzie jest? No, katana, katana, katana! Dawaj to! A.
Swing.
Co to jeszcze FBI? Nie. Jakieś ATF. Jakieś ATF powiadacie, dobra. Niech będzie i ATF, dobra, gdzie jest?
Chciałem powiedzieć, gdzie jest jakieś coś do leczenia, ale tymczasem no... Loading screen. W sumie też dobrze.
Już mi lepiej.
O, i proszę bardzo, jedno piwerko sobie odpalimy. Oh yeah. That feels so good. Kiciusie!
Dobrze, że to jest nierdzewne.
Cześć, Kiciusie! Mau, mau!
Dzwonię po gliny.
Nigdzie nie dzwonisz!
Czy mógłbym tym jednym ciosem przeciąć kilka osób?
Dzwonię w glimny. Nope! Waflu? Powiedziałaś waflu? Powiedziałaś do mnie waflu? Chyba się wyraziłem jasno na ten temat. Od debili, kretynów, drzmord, zjebów. Jak najbardziej. Ale od wafli? Zapamiętajcie sobie to na przyszłość. Nie próbujcie nazywać mnie wafl.
Dobrze, że to jest nierdzewne.
Ej, wait a second, co ja w ogóle robię? Co ja w ogóle robię? Przecież mam tyle rzeczy dobrych tutaj do wykorzystania. O, w dupę, za daleko. Dobra, teraz będzie w sam raz. No, dawaj, dawaj!
Dobrze wysmażone pyszności.
O, pieseły. Pieseły! Ej! Tylko trochę podkurwione te pieseły, nie powiem. Gdzie ty? Gdzie uciekasz? Dokąd to? Ej, gdzie jest jakieś... Mołotow. Mołotow. O, chyba przedobrzyłem. Jeps. A łopatą też, a co? Bang! Dobra, nie, łopata to jednak nie. I bang! Dobra, by się generalnie przydało trochę podhealować. Dobra, niech będzie i faja zdrowia.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Dobra, gdzie jest moja... Oh yeah.
Natychmiast się zatrzymać!
E! Nigdzie się nie zatrzymuję. Jeps! Sztuk 3.
Podejrzany w zasięgu wzroku.
Jaki tam znowu podejrzany? Z czym ty do ludzi? Nie! Nigdzie nie idę. Albo się zaraz tam udam.
Ciekawe, czy mógłbym tym jednym ciosem przeciąć...
Ej, teraz w ogóle przede wszystkim... A nie, dobrze idę. Dobrze idę. Dobra, to teraz gdzie ja to mięcho odnajdę? O! To jest dobra okazja na... No właśnie. Whee! Oj! Co tak laguje? Co te lagi?
Przepiękne dzieło zniszczenia. O! Tam widzę demonstranci. Jaj! Ale katanę poproszę. Jeps! O, tutaj znajdę nasze stejkunie. Halo? Dzień dobry, przyszedłem po stejka. A nie jakąś kanapeczkę.
Te, a ja to lach. Może byś zaczął obsługiwać? Potrzebuję steki na grilla z zrzeszenia psychotycznych przyjaciół. Kicha, muszę teraz sam poszukać. Pewnie trzymają je na zapleczu.
I pewnie na samym końcu tego zaplecza.
Założę się, że drzwi są otwarte.
A to zaraz się przekonamy. A jak żeby miało być inaczej? No to, drodzy wspólnicy, szykuje nam się kolejna chora przygoda. Aha. What the... What the... What the...
Brać go!
No to nie ma co się pieprzyć z nimi. Gdzie uciekasz? Ej, katana mi się wbiła w ścianę.
Nie zostawię.
Ej, zarąbisty motyw. Taki całkiem awesome. Dobra, ale gdzie jest tutaj... O, dobra, jest przejście dalej. A może i nie? A, 102 punkty zdrowia, okej. Rozumiem, dlaczego mi apteczki nie wzięło i... Dobra, nie, serio, gdzie jest przejście dalej? A, tu jest! Tu jest! Jeps! Coś chciałeś, kolego? <laughs> Jeps. Generalnie coś podejrzanie... Dobra, cofam! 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 Chciałem mówić, że podejrzanie spokojniej... Fir? Patrz i się ucz! Patrz i się ucz, Fir! Schody! Pod schodami fajne rzeczy, których... A nie, w sumie mogłem zebrać sam Kevlar. No. I tak powinna wyglądać gra. Ej, co to jest? Dlaczego się wychilowałem znowu?
Możliwe, ale czuję się świetnie.
Ja rozumiem, że mam dużo fajek zdrowia, ale... No bez jajec! Jeps! Ej, powinno ci łeb uciąć, a nie... O! Paliwko! Paliwo do wyrzutni... Wyrzutni rakiet! Krówcia? Gdzie? Gdzie?
Ojejku, to musiało boleć.
Mam gdzie jakieś dziwne wrażenie, że są tam gdzieś za drzwiami, ale... Krówcio! Nie martw się, krówciu! Idę z odcieczą!
Ale najpierw dobre stafy. Aha! A jakby tak? No nie, nie bardzo. Także może klasycznym headshocikiem? Dobra, klasyczny headshocik zadziałał. Wow! No, najważniejsze, że mamy nasze narzędzie mordu z powrotem. Ej, maczetę nawet z powrotem mamy! Ej, dobre, dobre, dobre! Ale jednak mimo wszystko katana przede wszystkim. <laughs> Nie, nie, nie. Siema! No, skinżesz! Ja rozumiem, że... O, granaty, proszę bardzo. Coraz więcej tutaj dobroci. 360 no! Dobra, bez 360, ale... No scope! <laughs> Yeah. A do tego kopyta coś mamy? Nie, nie mamy niestety. Do digla mamy, do shotguna mamy. Z tego w sumie byśmy mogli coś postrzelać. Okej, amunicję do snajperki. A bo oni mają maczety. To dlatego. Co nie zmienia faktu, że mamy z powrotem maczety. No cześć! Pewnie zaraz posądzicie o haksy albo coś, bo... Ej, ja rozumiem, że jesteś gruby, ale to chyba trochę przesada, ile wytrzymałeś. Ej, z tego postrzelajmy sobie. Bang! To chyba tak średnio działa. Także, no niestety. O. Ingram, ale niestety... Wow, sporo tego. Tasaki, maczety, młoty kowalskie! Dobra, ale dajcie mi emkę z powrotem. Postrzelajmy trochę, dawno nie było. A ty co? Strzelbą chcesz mnie pojechać? No to nas niestety koleś, ale mam dla ciebie złą wiadomość. Gdyż mnie nie załatwisz w taki łatwy sposób. Dobra.
No i z bani!
Jest i kotlecik. Ale zaś czeka nas kolejna chora... Kurwa gliny. Hej, a może dam się im zaresztować? To przy okazji załatwię też sprawę mandatu.
Lepiej, żeby to były cholernie dobre steki. Już mi lepiej.
Właśnie. Chociaż... Steki z krowy. Rzuciłem broń! Rzuciłem broń!
Dobra, aresztuję cię.
No, aresztuj mnie!
Muszę ci teraz założyć bransoletki. Masz prawo zachować milczenie. Wszystko, co powiesz, może zostać użyte przeciwko tobie.
Wierzę, że system mnie uwolni.
<laughs> Wierzę, że system mnie uwolni. Dobra. No to wygląda na to, że jesteśmy w więzieniu. Ale mamy jakieś nasze rzeczy? Mamy tylko koty, mamy tylko to dziwne coś, mamy mapę. I mamy zapałki.
No, dawaj! To jest zraszacz! No zraszacz, goddammit! O, pykło! Dobra, no to opuszczamy ten przybytek. I szukamy przede wszystkim wszystkich naszych rzeczy. W ogóle mi zaliczyło to? No teoretycznie zaliczyło, ale steków samych w sobie nie mam. A i tam odnajdziemy jeszcze. Jeszcze je znajdziemy, spokojnie. O, coś tu? Zbrojownia? Bez munduru nie ma broni. To trzeba ogarnąć mundur w takim razie. Dobra. Nawiewamy z mamra! Ale serio, by się przydał ten mundur albo coś. Gdzie ja znajdę mundur? Halo? Dzień dobry? Gdzie znajdę mundur? Jeden mundur na wynos poproszę. Nie mam mundura ani nic. Broni też specjalnie nie mam. Jeps, tutaj? No nie bardzo niestety.
Podejrzany w zasięgu wzroku. Natychmiast się zatrzymać!
Srata tata! Srał pies. Archiwum.
Podejrzany w zasięgu wzroku.
Powiedziałem srata tata. Archiwum, właśnie. Może w archiwum coś będzie? Ej, żeby tylko do mnie nie zaczęli strzelać, to by było trochę smutne. Tu jest śmaciarz, no.
Natychmiast się zatrzymać.
Co jest? Mam cię zbutować? Ej, serio, chyba mam ich... No kuźwa, no! Czy moglibyście się z łaski swojej odstosunkować ode mnie? Dobra, coś czuję, że to nie będzie wesoła przygoda. Taka fest niewesoła, nawet bym powiedział. Ile tych pokoi przesłuchań? Dobra.
Stać!
Srać. Jak już to raz kiedyś powiedziałem.
Natychmiast się zatrzymać.
Ilu ich tam jest? Więcej was matka nie miała? A, łączność, okej. Auć, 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 auć.
Nie czuję się za dobrze.
Dostrzeżono podejrzanego.
Dobra, nie, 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 nie. Zbrojownia. No chcę do zbrojowni, no goddammit! Ja potrzebuję bardzo tej zbrojowni, bym nawet powiedział. Ale stroju nigdzie nie widzę. Musi gdzieś być w okolicy. No bez kitu musi być. Dobra, zjedzmy trochę może.
O, ten szajs jednak działa.
I odbudujmy może chociaż trochę hapsów, które straciliśmy w wyniku pałowania.
Wiedziałem, że to szkodliwe.
Stój, bo strzelam!
Nie! Oczywiście pączki muszą być.
Rany, nie było tak źle.
A jakże? Wyjście. No niby tam jest wyjście, ale... Zbrojownia. Zbrojownia City tylko i wyłącznie. Serio mam cię
Natychmiast się zatrzymać!
Nie czuję się za dobrze.
No. No, dawaj! Spałujemy! Zbutuję!
Twoja zdrowa, jasny gwint.
No, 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 come on, dawaj!
Ten uzależny.
O fuck, ile mam HP? Jak mało HP? O w dupę, o w dupę, o w dupę, o w dupę, o w dup sztala. Dobra, teraz tutaj mi się przydadzą apteczki. No nie, jeszcze... Jeszcze czego? Do niemalże nieuzbrojonego... Hey, wait a second. A jakby tak... Może w taki sposób? Otwierać, otwierać, otwierać! Oh yeah! Zamieszki! Kuźwa! Otwieraj to! Otwórz to, powiedziałem! O! No właśnie. Dzięki. Dobra, to może jako, że... Ło w dupę!
Mordę.
O, żeż w dupę! O nie, o nie, o nie, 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 nie. Nie, ja bez kitu muszę ogarnąć, jak ten strój policjanta zdobyć. Bo ja tu długo nie pożyję raczej. Może jakaś pralnia albo coś? Czy to jest? Nie, to są apteczki.
Już mi lepiej.
Aresztuję cię.
Sama se aresztuj.
Muszę ci teraz założyć bransoletkę.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Stranzoletki. Właśnie, trudnie policjanci. O! Pizza! A, lubię pizzę. Aż zaraz będę miał smaka. Hej, właśnie.
Przechodzę.
No, dawaj! No, posuń dupę! Ja pierdolę, no. To jest jakaś przesada. O! Czy tu jest coś dobrego? Powiedzcie, że to jest... Nie, nie ma tutaj nic specjalnie dobrego. Niestety. Romać! No nie odpuszczą.
Psia krew szczypie.
Okej, tego nie słyszałem. Magazyn. Ej, właśnie, może w magazynie coś będzie. O, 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 o!
Mordę.
Natychmiast się zatrzymać.
No! Kuź! No dawaj. Kasa. Broń. Dobra, mamy się przynajmniej jak obronić. Dobra, ale chyba trochę za mało tej broni. Trochę za mało! Za mało!
Bez dwóch zdań. Już mi więcej tego dobrego stafu.
Dobra, jest apteczunia. Ale stroju nadal szukam. Musi gdzieś tu być strój. No bez kitu. Posuń! Tu! Czy ja widzę? Czy ja widzę? Czy ja widzę? Widzę! Widzę! No.
I co to jest?
No dawaj, ubieraj, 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 ubieraj!
Chyba mamy to.
Hej, uważaj!
No jaki tłok się tu porobił, no! Ja cię syfię. Jaki tłok, no jasna dupa. No ale dobrze, przynajmniej mamy strój policjanta, najważniejsze. Dobra, to teraz wracamy tam na dół. Idziemy do zbrojowni. W końcu! Dobra, to jeszcze póki co zostawimy to. Aha, dobra. Cokolwiek. Mniejsza z tym. Chciałem coś powiedzieć fajnego, śmiesznego w ogóle, ale no nie pykło. I powiedzcie, że tu są moje wszystkie bronie. Wszystkie! Wszystkie? Oj! Mam chyba jakieś dziwne wrażenie, że mam nawet nadwyżkę.
Powinienem chyba poszukać w skrzynce z książkami.
Co mówiłeś? Muszę sobie na nagranie przesłuchać albo coś. W ogóle co my mamy? Deserta, mamy strzelbę, ammo, granaty, snajperki, wyrzutnia rakiet, okej! Dobra, to w sumie możemy już nawet przejść bez jakichkolwiek zawahań tutaj dalej. Możemy już przejść dalej. Bez względu na to, co się dzieje. Bez względu na to, co by się tutaj działo, już mamy zapewnione względne bezpieczeństwo. O, ponczuś.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Magazyn dowodów. Jest! Okej, jestem szczęśliwy! Jestem szczęśliwy! A to tu trzeba było zajrzeć. Rozumiem, już teraz wszystko rozumiem. Dobra, a teraz... O! Lovely. Nie zapomnij o wrzuceniu petycji, drugie piętro. Dobra, ale chciałem na przykład zapłacić ten mandat. To jak to mogę zrobić? Nie wiem, coś tu? Zabierz kopię z archiwum. Cokolwiek. Tu zamknięte. Odnoszę jakieś dziwne wrażenie, że szukają właśnie mnie. Dobra, wyjście wyjściem. Wyjście na górę, tylko dla personelu. Wow. Ej, no ale ja chciałem mandat zapłacić przede wszystkim. Dobra, nie wiem, może muszę opuścić tę lokację?
Nie trzeba proroka, by zgadnąć, co się stanie, jak mnie następnym razem zobaczą.
<laughs> Zaiste, śmieszna historia.
Ale co? Mamy jedną rzecz ogarniętą. No to teraz się wracamy. Idziemy zapłacić ten mandat. Dzień dobry.
Cześć.
Heja.
No hej.
Żyję po to, by dopłacać do funduszu emerytalnego drogówki.
To będzie 300 zielonych.
W mordę.
Ile?
Przykro mi.
Ile? 300? Dobra, trzeba się pobawić w GTA. A jako że mamy strój policjanta, no to raczej nic nie stoi na przeszkodzie, by zrobić małą rozjebundę. Nie, nie, nie.
Uuu, ostra broń.
Kasa! Dawaj kasę!
Ktoś mógłby stracić kończynę.
Dawaj kasę! Dawaj kasę, powiedziałem!
Mów mi Tom Cruise.
Ej, wait a second, bankomaty!
Mów mi Tom Cruise.
Kasa! Dawaj hajs! A może powinienem poprosić o to kogoś, kto ma pieniądze? Tylko wait a second. Mam gdzieś tu jakiś telefon? No niespecjalnie. Ale fajnie sobie chętnie odpalę.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Witam. O, apteczka jeszcze tutaj była. No, dawaj.
Proszę przechodzić.
Okej. Gdzieś coś były, jakieś pieniądze w okolicy. Tylko gdzie? To jest pytanie. No musi być gdzieś tutaj jakaś kasa. Kasa! Kasa! Hajsiwo! God fucking damn it. Tu karabin tylko.
Jednokierunkowa!
Jakieś pieniądze?
Przechodzę.
W dupie mam! Ja chcę przejść! Głupi grubasie! Opakowanie psich przysmaków. Do czego ja zebrałem amunicję? Tak spytam. Ja pierdzielę, mam już tyle tych broni, że to się w dupie nie mieści. Tak całkiem dosłownie. Dobra, katana, katana. No. I tak ma być. Dobra, wiecie co? Chyba trzeba złożyć wizytę w miejscowym sklepie. Na przykład w tym sklepie tutaj. Potrzebuję 300 dolców.
Nie ma tu nic do oglądania.
Wow! Właśnie. There's nothing to see here. Dobra. Dawać hajs!
Siemka.
Cześć.
Dawaj pieniądze, powiedziałem! O, bankomat. Ile? 160. Dawaj hajs!
Dobra, hajsu chyba nie da, ale z drugiej strony... Ponczusie! A jakby tak postrzelił to? No tak nie bardzo. Tak nie bardzo. Czego do mnie strzelacie? Coś tu? Nie. Gdzie ja odnajdę tyle kasy teraz? Powiedzcie wy mi proszę. Może tu? Dobra, ja generalnie widzę, że mamy dość długi czas odcinka, także... No ja bym póki co się wstrzymał i... Wiecie co, generalnie nazbieram tą kasę jej już tak poza nagraniem, także... Dziękuję wam serdecznie za uwagę, to był Postal 2. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!